Idziemy teraz niezwłocznie do głównej ulicy. Nie chciałam, ale dostałam, bo zupa jest zdrowa. Zupa pomidorowa z tureckich pomidorów jest na pewno bardzo dobra. Doszły dania właściwe. A ja wziąłem sobie miąska bez patyczków. Na zakończenie pijemy herbatkę. Prawie jak w Miami Beach. W końcu jest ciepło, tak? Bo wczoraj faktycznie, jak pamiętamy, piździło, piździło jak nad Bałtykiem.
No dzisiaj też.
Poszło. No, aż było słychać. I dodajmy tu jeszcze, że jest wtorek.
Tak.
Wtorek. Ja już mówiłem, godzina 21:30. We wtorek. A ludów jest całkiem sporo. Tutaj żeśmy się niuniem dzisiaj przyciskali. Tak, wbrew pozorom nie wygląda to tak najgorzej na tym etapie, idąc z piechotką. Ale jadąc niuniem, no tutaj było momentami było cienko, tak? I tutaj właśnie o ten prawy krawężnik, teraz prawy, wtedy lewy, gdzieś tam lewym kołem lekko przytarłem. Tam był nasz hotel, że anulowali rezerwację po chamsku i nie mieliśmy już nic wolnego. Zaokrętowani, natomiast w innym hotelu niż ten, co miał być. Ale to może potem powiemy słów kilka za moment. Teraz na razie idziemy teraz niezwłocznie do głównej ulicy, gdzie ma być rzekomo więcej knajpek, coś znaleźć i coś zjeść. Bo niedźwiedzie dwa głodne są, a jak są głodne, to już mówiłem, ale to się potem czymś to kończy, tak? A jak zjemy, to się przejdziemy nad wodę, nad brzeg, na promenadę z widokiem na zatokę. Tu już może, nie wiem, a to zatoka tu w tym miejscu chyba jest, a może tu morze jest, no zobaczymy gra. Bo zatoka to jest bardziej na północ, będzie koło zatoki jechali, a tutaj już otwarte morze mi się wydaje.
Nie chciałam zupy.
Nie chciałam, ale dostałam, bo zupa jest zdrowa. Babcia Gutka mówiła, trzeba jeść Monisiu zupy na wycieczce, więc zupę dostałaś, bo ty jesteś bardziej głodna, a zupa już jest.
Pomidorowa.
Pomidorowa. Zupa pomidorowa z tureckich pomidorów jest na pewno bardzo dobra. Przy czym dosypany tutaj do tej zupy jeszcze jest ten serek taki był.
Jak smakuje niedźwiadku ten serek? Ta zupa?
Czy mogę powiedzieć, że moja lepsza?
To już mówiłaś zawsze, ale generalnie chodzi o to, czy zjadliwe, tak?
Zjadliwa.
To smacznego to jedz. Tak wygląda to miejsce.
Ja bym dała więcej pomidorów.
Niedźwiadek wybrał, dodajmy. Niedźwiadek wybrał to miejsce.
Niedźwiedź.
Smacznego. Mały niedźwiadek wybrał to miejsce. Smacznego. Doszły dania właściwe. Niedźwiadek się teraz uczy tego na drutach, tak to wygląda. Bo najpierw musi zdjąć wszystkie miąska i będzie mógł je zjeść. A ja wziąłem sobie miąska bez patyczków. Z lekko takim podpalonym pomidorem, ale to wygląda bardzo wszystko smacznie. I będziemy nas jedli, tu wziąłem, bo papryka chyba jest, tak, pikantna. Do tego mamy w zestawie suróweczki, był chlebek, ale żeśmy już go pożarli. Więc czekamy chyba jeszcze na herbatę, z tego co mi się wydaje. Smacznego w takim razie Ci życzę. A ja się biorę za moje. A teraz, jak na Turcję przystało, na zakończenie pijemy herbatkę.
No jeszcze nie pijemy, bo gorąco.
Na razie czekam, aż ostygnie, bo jest taki wrzątek, że można faktycznie sobie oczy poparzyć, jak się na to patrzy. Niedźwiadek posłodził mi tutaj konkretnie. Mimo że babcia Gutka mówiła nie, nie, no, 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 no.
Ale ja ci jakie konkretnie. Nie 5, tylko 2.
No i ja tam ci nie patrzyłem na rączki, ile tam było tego, ale... Ale co, smakowało?
Tu jest, a możesz popatrzeć na...
Saszetki. Ja się pytałem, czy smakowało jedzonko finalnie.
Tak, smakowało.
Nie było takie tłuste.
Aczkolwiek owoce morza.
Owoce morza bardziej by smakowało. Jak się nie ma co lubić, się lubi, co się ma. Owoce morza będziemy próbowali w kolejnych dniach.
Za 3 lata.
Wszak my ku morzu dopiero przyjechali, tak? Najedzeni, najedzeni. Idziemy teraz w kierunku bulwaru nadmorskiego. Jeszcze nie idziemy w kierunku, teraz skręcimy w lewo i będziemy dopiero szli w jego kierunku. No ale idziemy w kierunku w kierunku, w związku z tym zbliżamy się. W każdym bądź razie.
Bildiğim birkaç tane lafı ezberlemiş.
Prawie jak w Miami Beach.
Robimy taki ciekawy zaułek, tak a propos. Tutaj, prawda, ładnie, o, prawda, takie coś, ale dobra, to się widać, może modernizuje dzielnica, rewitalizuje. A tutaj idziemy, proszę Państwa, już prostopadle do deptaku nadmorskiego. A mnie mówiłem, pan prawie by mnie hulajnogą przejechał, ale się niedźwiadek rzucił i go powstrzymał.
Tak.
Dzięki czemu pan spadł z tej hulajnogi na ziemię, ale panu się nic nie stało, a mnie tym bardziej też nie.
Jak się zabił? Tak, już są owoce morza.
Ku radości niedźwiedzia.
Tu byśmy doszli do owocu morza.
Byśmy doszli, tak,
Tu byśmy doszli.
dobrze.
A jak powiedz było w damskiej toalecie?
Daj. A dobrze było, bo mi się wydawało, że to męska, bo na drzwiach było coś z samym H, więc pomyślałem, że to jest jak chłopcy i tak wszedłem, ale się okazało, że była damska. No ale żadnych innych wrażeń z tego pobytu nie wyniosłem, więc gra była mniejsza, tak, bo były otwarte drzwi do jednej, do drugiej, więc stwierdziłem, że pójdę do tej mniejszej, bo ta mniejsza pewnie męska.
Ja wyniosłeś, że była mniejsza, no to jest dyskryminacja.
Się okazało, że źle koncypowałem, ale to się zdarza. Więc proszę Państwa, widzimy. Uwaga, voila, jest i morze. Tu uwaga, jakieś te wagoniki, kolejki jeżdżą.
Kolejki.
Tak. O. Policja, panowie policjanci, może pójdziemy trochę w lewo. Generalnie, no i tu jest, prawda, sobie bulwar. A tutaj sobie jest, widzimy, jedna część Izmiru, tam południowa, woda i północne rubieże. Z tamtej mańki żeśmy nadjechali, tam żeśmy gdzieś jechali wzdłuż tamtego nabrzeża, po to, aby tutaj do tej części północnej Izmiru zajechać. Tak patrzę i tutaj sobie żartuję, że tu prawie jak w Miami Beach generalnie jest, bo jest niby ta uliczka tam, prawda, po lewo z jakimiś tam knajpkami, czymś tam, wąska. Potem jest pasek do morza, tylko że zamiast paska, zamiast plaży tak naprawdę właśnie jest ten bulwar, tak, betonowy. Natomiast druga uwaga była taka, niedźwiadku, prawda, bo ty mnie tu skutecznie rozpraszasz, że temperatura dzisiaj jest już taka bardziej letnia, w końcu jest ciepło, tak, bo wczoraj faktycznie, jak pamiętamy, piździło, piździło jak nad Bałtykiem.
Bo w końcu jest ciepło. No dzisiaj też rano nie było najlepiej.
Dzisiaj też widzieliśmy, jak było, tak? Natomiast tu w tej chwili jest już faktycznie 21 godzina, a myślę, że tam 20 parę stopni spokojnie jeszcze jest. Jest miła, sympatyczna bryza, ale tam leciutka, nie jakoś, żeby głowę urywało.
A odjechaliśmy 300 parę kilometrów.
Tak jak w dniu. No tak, ale w kierunku generalnie południowym, czyli jakby to prawdopodobnie się tu jednak robi różnicę.
Tak.
Po drugie, może jakieś tam się klimaty, fronty ścierały i dlatego tak też piździło. Nie wiem, nie znam się. Natomiast tu faktycznie jest generalnie miło, sympatycznie, ja powiedziałbym wakacyjnie, tak? Co wczoraj było niekoniecznie takie bardzo oczywiste.
Tutaj dostałem plika, żeby specjalnie dla wujka Mariusza z Zawiercia nakręcić panów wędkarzy, jak prawda, na żywo uprawiają jak ulubiony sport, czyli wędkarstwo. Więc pan miał taką tam latarkę na głowie chyba. Nawet ma cały czas, tak? I tam coś rzucił, teraz prawda, teraz to wciąga, ale coś mu się chyba nie udało za bardzo.
Wyłączoną. Tylko rzucił tak jakoś tak walnął w tym. Coś mu nie wyszło.
Więc może jakiś początkujący ten rybak jest ewentualnie, tudzież wędkarz, tudzież... A wiesz, bo tutaj ten drugi z kiepem, żeby jakiegoś tam tutaj przechodnia nie wciągnęli do wody przy tej okazji.
No teraz ten drugi z kiepem. Drugi to pan.
No a coś tu wolno to idzie.
Coś pan tu robi, kombinuje.
Coś naciąga, uwaga!
Uwaga.
Uwaga, będzie strzał.
O!
Poszło.
To poszło.
Aż było słychać, tak jest.
Sakın omuzumda iz bırakma, bütün dünyaya yakın hem kıyıda, hep aklımda kalacaksın.
My może tylko dodajmy tu jeszcze, że jest wtorek.
Tak.
Wtorek. Ja już mówiłem, godzina 21:30. We wtorek. A ludów jest całkiem sporo. Bo się demontuje scena. Prawdopodobnie po jakiejś imprezie z okazji tego święta. Co to było parę dni temu z okazji. Idziemy tu tędy, idziemy. Co to było z okazji święta, zwycięstwa, tak? Coś tam nad Grekami, to było rok temu, pamiętamy?
Tutaj żeśmy się Niuniem dzisiaj przyciskali. Tak, wbrew pozorom nie wygląda to tak najgorzej na tym etapie, idąc z piechotką. Ale jadąc Niuniem, no tutaj było, bo momentami było cienko, tak? I tutaj właśnie o ten prawy krawężnik, teraz prawy, wtedy lewy, gdzieś tam lewym kołem lekko przytarłem. Gdzie małe kotki sobie, ich nie było, więc ich żeśmy nie przyjechali. A wychodzą sobie za płota.
Mhm. Dzieciaki.
Tu stało jeszcze więcej autek oczywiście, więc tutaj było naprawdę wąsko.
Tu jest zajęte miejsce parkingowe.
Tak, tak. A tutaj gdzieś o którejś z tych krawężników musiałem przytrzeć, aż było słychać, jak kawałek chodnika się...
Coś jeszcze stało na mur beton.
Tu coś tu stało, tak, bo tu ja miałem ciężki skręt, tak. A w bilansie, bo właśnie, bo Mora był taki, nie powiedzieć, że tamten hotel nasz się okazało, tam był nasz hotel, że anulowali rezerwację po chamsku i nie mieliśmy już nic wolnego, więc musieliśmy coś szukać na spontanie. I udało się znaleźć tutaj za rogiem bardzo fajny, nawet bym powiedział fajniejszy hotel. I Niunia udało się zaparkować przed samym obiektem, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobrze, bierzemy klamotki, tak, przy pani i idziemy do pokoju. Dziękujemy za uwagę i życzymy spokojnej, spokojnej nocy.